Cześć moi kochani, przed nami kolejny odcinek, a że w weekend się zadziało, to znaczy w niedzielę, postanowiłam zrobić troszkę większy miks. Jest on za 85 zł. Kto nie widział tego odcinka i perełki, zachęcam do obejrzenia. A na dzisiaj mam tak. Big Zdrap, bonus 2 bank, dużo szczęścia, koralową, Maxi Cash, cały naród drapie zdrapki, białe diamentowe 7 oraz rubinową. No, sporo zdrapek, sporo możliwości wygrania. Zacznę od rubinowej z numerem 45. I tutaj szukam 9, 32, 35 i 29. A mam 27, 17 i 37, 34, 7, 6, 28, 2, 19 i 24. No tu się nic nie zadziało, kontrolne różne, bałagan się zrobił. <laughs> No to teraz trochę nieszczęsne. Dla mnie, kto oglądał premierę, wie, że tam za dużo nie wpadło. Biały diamentowy 7, numer 13. Szukam czarnej lub czerwonej siódemki. Może się troszkę zrewanżuję. 6, 4, 8, 2, 2 i jest 7. 6, 4, 5, 9, 4, 9, 3, 8, 6, 5, 5, 8, 3 i 9. Jest siódemka i jest 10 zł. Kontrolne C. Cały naród drapie zdrapki z numerem 5. 55, 17, 48, 46 i 31 tutaj wygrywa. Mam 51, 15, 35, 37 i 12, 41, 11, 22, 38, 56, 28, 52, 19, 58 i 14, 29, 24, 44, 36 i ostatnia 39. Tu się nic nie zadziało. ZX. To na drugą kupeczkę. Maxi Cash z numerem 12.
I tutaj będę szukać 43, 56, 33, 36 i 51. A mam 47, 49, 59, 14 i 23. Zobaczcie, same wysokie. 31, 28, 15, 13 i 39, 52. Jest 51, jest trafienie 29, 11 i 48, 55, bliziutko, 38, 18, 44 i 32. Tutaj również blisko, trafienie było pod 51. Dycha. Kontrol na D, a druga jest. I trzecia nawet. To teraz koralowa, numer 4. Płetwy i motyl są to pierwsze symbole. Dobra, jest motyl, są i płetwy. Tu nie ma. I tutaj mam tylko motylka. Rekin i cytryna. Rekin. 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 A cytrynę gdzieś pominęłam. No oczywiście, patrzcie, tutaj na samej górze była. Ananas i torba. Ananas. Torba. No i torba tutaj. A tu był jeszcze rekin. Delfin i syrena. Mam syrenkę i delfina. Kostium i słońce. O Jezus, pół ośmiornicy mi się zdrapało. <laughs> Słońce, słońce i słońce. To żółte to, wiecie, fajnie widać. Małpa i meduza. Meduza, meduza. Małpa. I tu brak. Deska. I to będzie kokos. Kokos, deska.
Kokos. Deska kokos. I kolejne Neptun, księżyc. Księżyc, księżyc. Jeszcze tylko wulkan i 5 stówek. Uuu. Palma i skrzynia. Skrzynia, skrzynia i palma. Dobra. I chwila prawdy. Ostatnie dwa symbole. Rozgwiazda i trójząb. Trójząb. Nic mi to nie daje. Rozgwiazda. I pusto. Kontrolne różne. Dużo szczęścia. Numer, o matko, pierwszy. Dobra, sprawdzamy tą jedyneczkę. 25, 16, 7, 14 i 9 wygrywa. Mam 18, 31, 36, 17 i 12, 34, 37, 11. Jest 25, patrzcie, jedynka wygrana. 33, 26, 6, 21, 2 i 27, 24, 29, 13, 4 i 8. No to 25. Dycha. Kontrolne to chyba były X. Tak jest. Są na potwierdzenie. Jest dyszka. To teraz bonus Wabank z numerem 25. No tam była pierwsza, teraz tutaj ostatnia zdrapka. Mam nadzieję, że szczęśliwa. Dobra, tutaj nie ma pary. Szukamy oczywiście pary liczb. Było bliziutko. Tutaj nie ma. Nie ma. Oj, o 10, o 1 tylko. Hops. I ostatnie tu przesunięcie. Póki co brak wygranej. Ach, blisko, blisko i tutaj też. Ale kontrolne różne. Szybka zdrapka. I ostatnia Big Zdrap. Numer 6.
38, 17, 53, 25 i 13. Tutaj wygrywam. Moje 30, 16, bliziutko 35, 41 i 59, 23, 47, 26, bliziutko, 24 również, 12, 11, 57, 56, 22, 29, 52, ach, te oboki, 51, 49, 14 i 32. Ostatni rząd. 36, 27, 58, 43, no i dajcie symbol teraz pliku, będę szczęśliwa. Nie, 19. Także ta zdrapka okazuje się przegrana. M, O, DP. To dzisiaj na wydane 85 zł udaje się odzyskać. W zdrapce dużo szczęścia w numerze pierwszym dychę. Tutaj Maxi Cash dodaje dychę. I białe diamentowe 7 również dychę. Także 30 zł mam. Na dalsze mnożenie dołożę do premiery, która będzie już w czwartek. O ile się nie mylę, będzie to Mega Paradiso. Odcinek oczywiście pojawi się tutaj na kanale, dlatego zachęcam do obserwowania, bo jak widzieliście, Mega Paradiso ostatnio mega się spisało. Dlatego trzymajcie mocno kciuki za moje wybory i na tą premierę już bardzo serdecznie Was dzisiaj zapraszam. Życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia. Pa, pa!